Cześć kochani, witam Was serdecznie siódmego października z miejsca, w którym jeszcze chyba nie nagrywałam filmiku, mianowicie z miejscowości Rokitki niedaleko Legnicy. Planujemy też sprawdzić Przemkowski Park Krajobrazowy, który jest dosłownie rzut beretem stąd. Piękny jesienny dzień, idealny na grzybobranie. Już w koszyku mamy fajne dary jesieni. Zaraz Wam pokażę zbliżenie koszyka, ale sami spójrzcie, że już coś się dzieje. Dlaczego tutaj dzisiaj? Dlatego, że widziałam naprawdę super obiecujące doniesienie z młodymi podgrzybami brunatnymi. Parę podgrzybów też wpadło do naszych koszyków. Zapraszamy na spacer i na grzybobranie. A tutaj maślaki modrzewiowe, zwane również maślakami żółtymi, grzyby jak najbardziej jadalne, smaczne, rosną zawsze koło modrzewi. Już przeszliśmy całkiem sporą ilość kilometrów, a w planie o wiele, wiele więcej, bo nadzieja dzisiaj na fajne młode podgrzybki jest ogromna i czasem po takim całym dniu łażenia mam zmęczone stopy, ale dzisiaj mam dla Was niespodziankę i taką ciekawostkę, bo partnerem tego odcinka jest polski producent kosmetyków, firma BINGOSPA i po tym całodniowym spacerze będę testować taki żel do zmęczonych stóp i do masażu stóp, bardzo fajnie wyglądający, w zielonym kolorze, przypominający las, więc yy, później parę słów jeszcze o tym konkursie, bo do wygrania właśnie kosmetyki firmy BINGOSPA. A tutaj przepiękny koźlarz różnobarwny i cudowna traska. Jest dużo różnych gatunków grzybów. Oprócz tego koźlarza muchomor czerwony. Jest dzisiaj sporo muchomorów czerwonych. I również maślaki zwyczajne. Jedne z moich ulubionych grzybów, jak chodzi o smak. Teraz mała przerwa na kawkę i patrzcie, jakie fajne zbiory po pierwszej części wyprawy. Naprawdę kolorowe jesienne różności. Koźlarze, mleczaje, rydze.
Krasnoborowik ceglastopory, maślaki, nawet dwa pieprzniki. Trochę podgrzybków, ale na razie jeszcze czekamy na to idealne miejsce podgrzybkowe. Tutaj te fioletowe to lakówki ametystowe. Także kolorowo fajnie, do tego jakiś taki fajny kamień znalazłam. Zobaczymy, co przyniesie dalsza część wyprawy. No nie trafiliśmy jeszcze na ten nasz wymarzony super podgrzybkowy las, ale co jakiś czas trafiają się pojedyncze sztuki. Tutaj właśnie mamy ładne podgrzyby brunatne. I jeszcze jednego tam. No i jest pierwszy borowik szlachetny wyjścia. Paweł znalazł przed chwilą. Pozwala mi zbierać wszystkie najlepsze grzyby swoje. Pierwszy borowik szlachetny. Super. Przy takich drogach leśnych w okolicy lasów sosnowych warto się rozglądać o tej porze roku za mleczajami rydzami. Są to jedne z ulubionych gatunków grzybów wielu grzybiarzy. I tutaj mamy właśnie dwa mleczaje rydze. Słuchajcie, patrzcie, jak wyglądają. Zobaczymy, czy są zdrowe. Mleczaje rydze wydzielają takie pomarańczowe mleczko. Mają od spodu takie pomarańczowe blaszki. Ten wygląda na zdrowego. Zobaczmy drugiego. Bardzo fajne znalezicho. I koszyk się zapełnia. Jest też dzisiaj całkiem sporo maślaków zwyczajnych. Szczerze mówiąc, są to, jak chodzi o smak, jedne z moich ulubionych grzybów. Uwielbiam po prostu maślaki. Trochę jest zabawy z obieraniem, ale warto. A i tak przynajmniej da się z nich ściągnąć tą skórkę, w przeciwieństwie do skórki maślaka żółtego, którego też tu gdzieś mam. Maślaki zwyczajne. Fajne znalezicho. Pospolite grzyby, ale jak chodzi o walory kulinarne, to jedne z moich naprawdę najulubieńszych. I też naprawdę przecudnie pachną. Mm, wspaniale. I też mleczaje rydze też fajnie pachną. Idealny taki jesienny, nizinny las. Po prostu coś pięknego.
I jeszcze następne borowiki szlachetne. Ten nie wygląda na borowika, ale to też borowik jak najbardziej. Tutaj sprawa ewidentna. Rośnie sobie na środku ścieżki.
Tutaj mamy mały, młody lasek bukowy i sytuacja w lesie bardzo się zmieniła, bo jeszcze całkiem niedawno, niedaleko Wrocławia, właśnie w takim małym bukowym lesie rosło mnóstwo borowików szlachetnych, a teraz nie za wiele się tu dzieje. Teraz lepsze są lasy sosnowe, także trzeba to obserwować i w zależności od sytuacji dobierać sobie miejsce. Ale chętnie oczywiście przejdę się po tym lasku i jeszcze sobie pooglądam go. Dzisiaj chyba najfajniej dopisują mleczaje rydze, koźlarze, babki głównie i maślaki zwyczajne.
Przenieśliśmy się już do Przemkowskiego Parku Krajobrazowego i mamy nadzieję tutaj na jakieś fajne nowe znalezicha. Jest fragment lasu niezarośnięty, jednak tutaj większość lasów z jagodzinami, paprociami, trawami, a tutaj taki przypominający już bardziej bory dolnośląskie czy moje ulubione lubuskie. O, ja ten jest dzisiaj chyba najśliczniejszy, najbardziej zamszowy maluszek. Prześliczny po prostu. Uroczy. Tu jest wreszcie naprawdę wspaniały las, w którym mogłyby rosnąć nawet i borowiki sosnowe. Ale na razie jeszcze się nie udało namierzyć takiego. Te młode podgrzybki to mi się podobają strasznie. Naprawdę nie wierzę w to, że kiedyś uważałam podgrzybki za takie tam sobie troszeczkę przeciętne grzyby. Teraz uwielbiam po prostu, jakiś mam, jakąś mam fazę na nie. Patrzcie, jaki idealnie zdrowy i piękny, młodziutki, słoiczkowy podgrzyb brunatny. No powiem Wam szczerze, że trzeba się nałazić. Nie jest tak, że w jednym miejscu się nazbiera pół koszyka od razu, ale systematycznie ten koszyk, jak widzicie, się prześlicznie zapełnia i właśnie trafią do niego zaraz nowe, nowe grzyby.
Także świetna sprawa. Jeden z najładniejszych dzisiaj podgrzybów brunatnych. Na koniec wyjścia udało się znaleźć ten wymarzony las, ten, o który mi chodziło. Taki nie za stary, nie za młody las sosnowy, w którym rosną piękne młode podgrzyby brunatne. Nie w jakichś niesamowitych ilościach, ale naprawdę jest się po co schylić od czasu do czasu. Koszyk się super przyjemnie zapełnia, brązowiutko. Jeszcze mamy trochę czasu, zanim zapadnie zmrok. Pogoda co prawda dosyć dołująca, szaro, tak kropi, mży, ale, ale nie jest za bardzo zimno, więc fajnie się chodzi i naprawdę przyjemny wypad. Jak zobaczyłam wczoraj czy przedwczoraj to doniesienie z Rokitek niedaleko Legnicy, to zamarzył mi się właśnie taki koszyk pełen podgrzybów brunatnych i proszę bardzo, marzenie spełnione, cel zrealizowany. Zaraz jeszcze poukładam troszeczkę inaczej te grzyby, tak jak lubicie, bardziej kolorowo, bo były też inne gatunki. Ja tutaj teraz przerzucam grzyby z jednego do drugiego koszyka, bo mamy dwa. Wspaniały dzień. Udało się też trafić ostatecznie na ten fajny, wymarzony las sosnowy, w którym rośnie faktycznie sporo podgrzybków. Dzisiaj przeważają młode i średnie, naprawdę przyzwoite, zdrowiutkie. Nałaziliśmy się, wiele, wiele kroków zrobionych, ale było zdecydowanie warto. Moi drodzy, i mam ułożony dla Was drugi kolorowy jesienny koszyczek. Tak jak nieraz piszecie w komentarzach, lubicie te kolorowe kompozycje. Więc proszę bardzo, po podgrzybkowym, czystym koszyku teraz te różne grzyby, które udało nam się dzisiaj zebrać. No, przeważały podgrzyby brunatne, ale też inne gatunki, zarówno koźlarze, mleczaje, pieprzniki jadalne, krasnoborowiki ceglastopore, czernidłaki też się trafiły kołpakowate. Tu z kolcami mamy kolczaka obłączastego i kilka różnych gatunków maślaków zwyczajne, maślaki pstre i maślaki ziarniste. Także naprawdę ciekawie kolorowo. Cudowny dzień, nowo odkryty wspaniały las, trochę bliżej niż Bory Dolnośląskie, oczywiście też dużo bliżej niż yy, Gubin, Kosarzyn, moje rodzinne strony. Pozdrawiam Was serdecznie. Jak coś jeszcze zobaczymy ciekawego po drodze, to oczywiście pokażę, a póki co żegnam się tym przepięknym widokiem. Pa, pa!
Słuchajcie, ja się dzisiaj nieźle nachodziłam po tym lesie, więc po powrocie do domu od razu długa, relaksująca, gorąca kąpiel, a potem yy, próba żelu zielonego. Całkiem fajna sprawa, naprawdę przynosi uczucie ulgi, ma takie wyziębiające działanie, wychładzające, więc idealny na zmęczone stopy, ale nie tylko stopy, bo jest to ogólnie żel do yy, takich ciężkich stóp, ale też do całych nóg. Można sobie zrobić masaż przy jego użyciu. Fajna konsystencja, jestem bardzo wrażliwa na konsystencję, więc yy, miła konsystencja i potem się fajnie i szybko wchłania, nie pozostawia żadnego jakiegoś tłustego filtru czy coś, co dla mnie też jest super, bo bardzo lubię masaż, ale nie przepadam na przykład za olejkami do masażu tak bardzo. Wolę właśnie coś, co potem się szybko wchłonie i nie pozostawia takiego tłustego filtru, więc fajny, no bardzo takie chłodzące, kojące działanie. Przyjemny zapach, taki miętowy. Myślę, że warto wypróbować. Szczerze mówiąc, czekam na to, aż będę mogła wypróbować ten żel latem. Jak wiecie, często jeżdżę w góry i chodzę po górach w upały, w tych butach górskich, więc myślę, że wtedy będzie to idealny moment na wypróbowanie. No i żelu używa się mało z tego, co spróbowałam i z tego, co tutaj piszą, więc na pewno jest też bardzo wydajny. Polecam ogólnie, fajna rzecz.
I jeszcze rzut okiem na konsystencję produktu, coś takiego między żelem a jakby galaretką. Przyjemna sprawa.
Cześć kochani, witam ponownie. Przejdźmy sobie teraz do zapowiadanego na początku filmiku konkursu. Aby wziąć udział w konkursie, napiszcie w komentarzu pod tym filmikiem, jaki jest Wasz ulubiony rytuał po grzybobraniu. Może to być na przykład picie rozgrzewającej ulubionej herbaty, albo długa kąpiel, albo czytanie ulubionej książki, może przeglądanie atlasu i sprawdzanie, jakie znaleźliście gatunki grzybów, czy po prostu przygotowywanie Waszych grzybów do dalszej obróbki i przypominanie sobie, gdzie je znaleźliście, a może jeszcze kompletnie coś innego. Nie narzucam żadnych odpowiedzi, jestem bardzo ciekawa wszystkich odpowiedzi, ciekawa tego, co lubicie robić, a nagrodą w konkursie będzie zestaw kosmetyków firmy BINGOSPA. Mam dwa takie zestawy do rozdania, także czekam na Wasze odpowiedzi. Jak będę wrzucać filmik, to napiszę, do kiedy czekam na te odpowiedzi, a w momencie wybrania dwóch zwycięzców oczywiście podam te informacje również w komentarzu pod filmikiem. Trzymam kciuki i życzę Wam powodzenia.
Firma BINGOSPA to polski producent kosmetyków, który ma w swojej ofercie ponad pięćset różnych kosmetyków, w skład których wchodzą przede wszystkim naturalne surowce i ekstrakty roślinne oraz bardzo ciekawe kompozycje zapachowe, także myślę, że jest jak najbardziej o co zawalczyć. Ja przetestowałam kilka kosmetyków BINGOSPA i jestem naprawdę zadowolona, polecam i życzę jeszcze raz powodzenia w konkursie. Już Wam pokazuję, co jest konkretnie do wygrania. Te tutaj produkty będą podzielone na dwie nagrody. Są wśród nich algi pod prysznic o zapachu wanilii, algowy krem pod prysznic z zieloną herbatą, szampon borowinowy i pięć ziół oraz żel pod prysznic słodkie migdały i biała glinka, balsam parafinowy do dłoni z olejem kanabis i balsam miodowy do dłoni, cytryna i kolagen. Także myślę, że jest o co zawalczyć, a czekam na odpowiedzi na pytanie, jaki jest Wasz ulubiony rytuał po grzybobraniu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i powodzenia w konkursie.